Siemanko, jestem Gaweł, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę wam top 3 aplikacje związane z Brawl Stars. Niektóre są na Androida, niektóre na iOS-a, a niektóre na Androida i iOS-a, więc ja was już serdecznie zapraszam na odcinek. No więc tak, zacznijmy od aplikacji, która działa na Androidzie i iOSie, jest to Brawl Stats. Oczywiście link do jej pobrania macie w opisie tego filmu, jest ona dostępna na Androida i iOSa. Ta aplikacja to pewnego rodzaju śledzenie waszych statystyk z gry oraz przewidywanie nowych map. Po pobraniu aplikacji macie poradnik, jak dodać wasz profil do tej aplikacji. Musicie po prostu wziąć wasz tag gracza, który znajduje się na waszym profilu pod waszym profilowym w Brawl Stars. Gdy już się zarejestrujecie do aplikacji, możecie zobaczyć dużo fajnych statystyk waszych. Może po jakimś czasie będziecie mogli zobaczyć nawet wasz postęp pucharkowy w postaci wykresu. W zakładce Events, poza oczywiście aktywnymi i nadchodzącymi mapami, możecie zauważyć najlepsze postaci na te wszystkie mapy. Według mnie to jest bardzo fajna funkcja dla graczy, którzy po prostu nie wiedzą, jakimi postaciami grać na danej mapie. Kolejną, a zarazem ostatnią funkcją tej aplikacji jest możliwość zobaczenia top graczy na świecie w takiej liście, jak mamy w grze, tylko że tutaj w tej aplikacji po prostu nie przychodzi ciągle do Brawl Stars, żeby to sprawdzać. Według mnie też spoko funkcja. A my przechodzimy już do kolejnej aplikacji. Kolejna aplikacja niestety jest tylko na Androidzie, niestety, bo ja nie mogę jej używać na moim telefonie, muszę specjalnie używać tableta. Jest to Brawl Stars Map Maker. Aplikacja pozwala na bardzo zaawansowane tworzenie map do Brawl Stars. W aplikacji możecie znaleźć przedmioty takie jak od na przykład krzaczka zwykłego do nawet najnowszego launchpada, więc myślę, że aplikacja jest naprawdę zaawansowana. Dodatkowo tym samym tagiem, co macie w grze, możecie uzupełnić sobie swój własny profil, który macie w ustawieniach. Tam uzupełniacie ten profil i dzięki temu nikt wam tej mapki nie ukradnie. A jeżeli chcielibyście, żeby ta mapa została dodana do Brawl Stars, po prostu wstawcie go na Reddita Reddit Brawl Stars z waszym nickiem Brawl Starsowym, który też można ustawić w, znaczy nie nickiem, z waszym profilem na Reddicie, który można ustawić w ustawienia. Myślę, że aplikacja jest mega fajna i szkoda bardzo, że jest dostępna tylko na Androida, niestety nie na iOS-a, ale szkoda, szkoda. Może kiedyś ją wydadzą. Jest taki problem, że żeby wydać aplikację na iOS-a trzeba $50 chyba miesięcznie płacić, a twórców gry po prostu na to nie stać, więc wykupujcie tam, żeby mogli sobie zarobić troszkę blokowanie reklam, to wtedy może wypuszczą je na iOS-a. A my przechodzimy do ostatniej aplikacji w dzisiejszym odcinku. Ostatnią aplikacją w dzisiejszym odcinku jest tak naprawdę nie aplikacja, tylko naklejki do iMessage i one są dostępne niestety tylko na iOS. To są naklejki iMessage z Brawl Stars. Macie na obrazku właśnie, jak ja wysyłam te naklejki do mojego moderatora Troxa i słuchajcie, są naprawdę fajne. Dodatkowo iPhone X i wyżej mają te swoje takie animoji, więc tutaj macie też animoji. Możecie być Coltem, Spike'iem, Crowem, Mortisem i wieloma, wieloma innymi postaciami. Może nie wieloma, paroma jeszcze innymi. Myślę, że bardzo fajne. Jeszcze teraz wam za chwilkę pokażę filmik, w którym jest to wszystko ładnie przedstawione.
Myślę, że to jest niezbędnik każdego gracza Brawl Stars, który ma iPhone'a i chciałby pokazać swoim znajomym, że gra w Brawl Stars i wysyłać im fajne, fajne emoji lub korzystać z animoji. Myślę, że naprawdę fajna aplikacja. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, zagłosujcie w ankiecie, czy chcielibyście więcej takich odcinków, a jeżeli tak chcielibyście, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, nie zapomnijcie o wbiciu instagram.com/grubigawel. Ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł, nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę, że pod filmem i siema.